Dzień dobry, witam dzisiaj zodiakalne lwy i zapraszam Was, moi drodzy, do czytania dla Was na luty dwa tysiące dwudziesty piąty. Jak się ten czas pokazuje w ogólnych energiach dla osób spod Waszego znaku? Co Wam sprzyja, co Wam przeszkadza, na co zwrócić uwagę? Ogólnie na początek, później druga talia i dodatkowe karty oddzielnie dopowiedzą coś na temat miłości, uczuć, relacji, finansów, rodziny i pracy oraz przesłanie anielskie na koniec, czyli wskazówka, rada, podpowiedź, gdzie, w którą stronę kierować swoją uwagę, żeby było jak najlepiej. Dziękuję wszystkim za e, obecność na moim kanale, dziękuję za polubienia, wsparcie, subskrypcję. Zapraszam do czytań indywidualnych. Kontakt i wszystkie potrzebne informacje są w opisie pod filmem. Zacznijmy. Co się pokazuje dla zodiakalnych lwów na luty dwa tysiące dwudziesty piąty? Zaczyna się miesiąc w energii dwójki mieczy, czyli mamy tutaj współpracę. Mogą być też decyzje, wybory, ale dotyczy to spraw formalnych. Czegoś, na co się umawiamy albo co napiszemy, czyli powiedzmy, że umowy, podpisywanie umów może być tutaj w tej karcie pokazane, jeżeli byśmy patrzyli na przykład na sprawy zawodowe tego typu, albo możemy mieć tutaj pokazane takie sięgnięcie po rozum do głowy, wycofanie się z emocji, uspokojenie tych emocji, pokierowanie się logiką i decyzja, która tutaj zapadnie, która będzie podjęta, ona jest oparta przede wszystkim o to, co jest logiczne, co jest być może napisane, stwierdzone. Widać, że taką mamy sytu-, sytuację, więc tu współpracę z kimś możemy mieć i widać, że jest to coś nowego. Może ktoś się z nami skontaktować w sprawie umowy, chcieć się z nami porozumieć, chcieć się z nami pogodzić w jakimś sensie, ustalić coś, żeby dwie strony były zadowolone. A co jest na przestrodze? Mamy słońce. No to właściwie słońce jako bardzo pozytywna karta sukcesu, harmonii, wolności, a także nowych relacji. Więc dla kogoś tutaj na przestrodze <laughs> może być pokazana właśnie nowa miłość, nowa relacja, szybko rozpędzająca się, która właśnie intensywnie się rozwija, a dla kogoś innego może być tutaj pokazane, że brakuje harmonii na przykład, albo też, że tutaj są dwie jakieś strony, powiedzmy, jak podpisujemy umowę, lub dwie osoby, które mają się ze sobą dogadać. I ja bym powiedziała, że mając Słońce i Rydwan na wyzwaniu, możemy myśleć o tym, że trochę interesy tych osób się rozjeżdżają. Interes jednej osoby Zupełnie nie pasuje do interesu drugiej osoby, więc możliwe, że tutaj harmonii brakuje. Te decyzje, które tutaj zapadają, one tak nie są swobodnie wyrażone, więc na podstawie jest pokazana dwójka kielichów, która również mówi o porozumieniach, na przykład robieniu czegoś dwie osoby, ale dotyczy to wyraźnie naszych uczuć i emocji. Więc tutaj jeżeli się angażujemy, to angażujemy się w jakąś relację, z tym, że do tego jest karta księżyca, a księżyc nam zawsze mówi o tym, że tutaj może być coś nieprawdziwego, coś ukrytego, coś tajemniczego, coś nam się, może się wydawać, co dotyczy relacji, miłości, uczuć, spotkań być może w jednej i w drugiej dwójce. Coś, co tego dotyczy, to my mamy tego na to mylne spojrzenie. To jest po prostu iluzja, w którą się zapatrzyliśmy. Tak jak w światło księżyca, które przecież nie jest prawdą, tylko jest odbiciem z światła słonecznego, prawda? Stąd ta iluzja wynika. To nie jest to coś, na co to wygląda. No, to może teraz jaśniej tak troszkę się wyraziłam. Czyli ta miłość, to spotkanie, ta szczerość, to zaufanie, to nie jest to, na co to wygląda. W myślach Waszych pokazana jest dziewiątka monet. Generalnie tutaj chodzi o pieniądze. Mamy może jakiś testament, jedna osoba może mieć testament, druga może mieć spadek, trzecia może mieć bardzo dobrą sytuację finansową. Dostaje to, na co pracowała, to się teraz tutaj realizuje, materializuje, widzę, mogę tego dotknąć, odczuwam to. Król buław jest pokazany, wasza energia żywiołu ognia jak najbardziej, który również może symbolizować również z dziewiątką, ja bym to widziała, zakończenie. My, wy myślicie o tym, macie tutaj na zakończeniu sprawy finansowe, sprawy materialne, które dotyczą was, was osobiście, waszego indywidualnego zysku. Połowa miesiąca coś realizuje się od ręki błyskawicznie, tak już. Ósemka buław mówi, że wszystkie działania się kumulują i przynoszą efekt. Może tu też przyjść wiadomość szybko, z daleka. A właściwie najbardziej jest tu pokazana wiadomość i dotyczy to relacji znowu, która jest na przykład albo relacją z przeszłości, albo w ogóle jest to dla Was bardzo pozytywna relacja, taka z osobą, którą uważacie za swojego przyjaciela. Może też ktoś tu dostać prezent, może ktoś do kogoś wyjechać, odwiedzić go, spotkać się. W każdym razie ta szóstka mówi o tym, że tu <laughs> jest coś miłego. To jest karta przyjemności i miłych interakcji z innymi ludźmi. Dużo jest działania wokół tego, albo bardzo szybko się to dzieje.
Wasz punkt widzenia, jeżeli chodzi o tą sytuację, widzimy dziesiątkę mieczy, więc dziesiątka pokazuje zamknięcie cyklu, zerwanie. Zrywam. Ja dużo myślę o czymś i być może z powodu swojego niezadowolenia zrywam. Tu jest do tego pokazana królowa kielichów, może być rak ryby albo skorpion, taka osoba pokazana komuś, albo może być królowa kielichów jako symbol na przykład osoby, która Was kocha albo którą Wy kochacie, lub macie głębokie uczucia lub wiele emocji już z tą osobą, czy wiele sytuacji przeżyliście. I ta dziesiątka mieczy pokazuje na przykład konflikt, albo że jakieś myśli dotyczące tutaj Waszej relacji z tą osobą na przykład są dla Was nieprzyjemne, że nie podobać Wam się może na przykład tutaj kooperowanie w jakimkolwiek stopniu z tą osobą, bo w dziesiątce mieczy jest zerwanie. Natomiast koniec miesiąca bardzo jest ciekawy, ponieważ mamy trójkę kielichów, która bardzo często pokazuje, oprócz tego, że pokazuje miłe relacje, zabawę, tutaj wszelkie imprezy, spotkania towarzyskie, romanse i tym podobne, ale może też pokazywać właśnie emocje, w które zaangażowane są nie dwie, a trzy strony <laughs> medalu. No to się tak nie da, prawda? Trójka kielichów właśnie dlatego jest taką kartą trochę seksualną i nawiązującą do dodatkowych relacji. I jest nowa relacja, nowa osoba tu pokazana w karcie głupca. Oczywiście w stałych relacjach może być nowy romans, może być jakiś nowy etap w relacjach, który wiąże się z przyjemnością, z radością, z kimś lub czymś fajnym. Więc może jest tak, że w relacjach czy w uczuciach lew na przykład podejmuje jakieś decyzje, może się deklaruje, może się określa, może też rozmawiać z kimś, żeby coś ustalić, prawda? Zdobyć jakiś punkt, kiedy możemy się dogadać. No, wygląda na to, że właśnie tak jak powiedziałam, niekoniecznie to, co pokazuje lew, może być dokładnie takie, jak to chce lew sam przedstawić. Ta karta księżyca, ona w ogóle mówi o ukrytych rzeczach, może też mówić obawa jakaś tutaj jest w związku z spotkaniem, czy w związku z tym wyborem, czy z relacją. No. Albo może ktoś ma po prostu faktycznie więcej relacji niż jedną i któraś z nich się zakańcza.
w lutym. Z zewnątrz jest pokazana ósemka monet, która mówi o budowaniu swojej przyszłości w rozsądny sposób, z rozwagą. Praca jest pokazana w ósemce monet, a tu jest do tego giermek, który powiedziałby o nowych doświadczeniach związanych z zarabianiem, z miejscem pracy, albo może z zewnątrz przychodzi na przykład jakaś nowa relacja, która jest umiejscowiona lub powiązana z miejscem waszej pracy. Druga talia pokazuje nam czas, czekanie, brak realizacji, opóźnienia. Czekamy na zwrot. A dalej trójka buław mówi o tym, że zaczyna się nowy etap. Może być podróż w relacji, może być dobranie drugiej relacji, ale jednocześnie trójka pokazuje, że ja robię coś samodzielnie. Tylko jak to rozumieć? Jeżeli byłem na przykład lub byłam w, z kimś w relacji jeden na jeden i ja teraz swoje życie wiążę, czy przyszłość z kimś dodatkowym, to ja jakby wyruszam samodzielnie w tą nową przyszłość, odchodząc od relacji, w której byłem lub byłam, więc tak to też można rozumieć. Tu w każdym razie w tej trójce mamy wzrost zaangażowania, jest pokazany w relacji, w relacjach, yy, który dotyczy podjęcia nowych działań. Działanie musi być dodatkowe, musi być rozpoczęte w tym momencie i mają się realizować wasze plany. To, co sobie zaplanowaliście wcześniej, się ma teraz zrealizować. I tu jest coś takiego pokazane, na co wy już prawdopodobnie czekaliście. Zobaczmy, co się pokazuje u zodiakalnych lwów w temacie rodziny. Rodzina. Rodzina w lutym. Arcykapłan. Arcykapłan i rycerz buław. Arcykapłan mówi o doradztwie, o tym, że ktoś w naszej rodzinie może być dla nas taką właśnie osobą godną zaufania, z której rady będziemy chcieli skorzystać. Arcykapłan może też pokazywać śluby, e, uroczystości jakieś kościelne również. Generalnie jest to karta nauki i wsparcia. Czasami niekoniecznie finansowego, czasami słowem, a może i finansowego częściowo. Tak, ale tutaj ten arcykapłan jako doradca, jako osoba na przykład spod znaku byka może być pokazana. Jest też rycerz buław, chyba wezmę jeszcze jedną. Rycerz buław mówi o angażowaniu się, o dużej ilości działań. No i dwójka buław jest, czyli w dwójce Widzimy, że działamy z kimś. Przygotowujemy się do działania. Może jest tych działań dużo i może ktoś faktycznie w waszej rodzinie ma tu jakieś sprawy, które dotyczą kościoła, albo są tu jakieś uroczystości kościelne pokazane, na przykład, tak. Widzimy, że jest jakaś para, jest wybór, decyzja, jest intensywność, duże zaangażowanie, sprawczość, odwaga. No właśnie, jest ta instytucja i te białe gołąbki wypuszczone w niebo. Finanse, co się pokazuje dla lwa? Na finansach mamy świat, czyli w świecie już generalnie jesteśmy na tym etapie, kiedy jakieś nasze działania finansowe zamykają się, podsumowują się. I teraz y, świat działa tak, jak druga karta do niego przyłożona, a tu mamy trójkę kielichów, więc tutaj jest radość pokazana, przede wszystkim w trójce. Składamy sobie życzenia, życzymy sobie wszystkiego najlepszego i cieszymy się z tego, co udało nam się uzyskać. Czyli, ale trójka kielichów też mówi o zabawie, o atmosferze, o otoczeniu naszym, które z czegoś jest bardzo zadowolone. My tutaj możemy dawać w trójce upust swoim emocjom, więc generalnie w karcie świata, jako ostatniej karcie z tarota, z dużych arkan, odnosimy sukcesy. I te sukcesy prowadzą nas do kolejnych etapów, czyli my się wznosimy na wyższy poziom. Jeżeli chodzi o nasze sprawy finansowe, mamy takie możliwości. Mamy tutaj okazję, szansę do poprawy znacznej naszej sytuacji finansowej, a to dzięki temu, co też miało miejsce do tej pory. Więc ja tu widzę zadowolenie duże, jeżeli chodzi o sprawy finansowe. Mądrość, która dobiegła do końca swojej drogi, to jest droga głupca, się zakończyła i on teraz otrzymuje i dowiaduje się o sobie wszystkiego, czyli w finansach też. Pokazuje mu to korzyści. To jest ten portal do lepszej rzeczywistości finansowej. Tak bym mogła to nazwać. Portal, przez który przechodzicie zupełnie do innego wymiaru finansowego, chociaż to pokazane na luty, tylko miesięczne czytanie.
No jeżeli by tak faktycznie spojrzeć na inne karty pod kątem finansowym, to widać tutaj, że y, możecie z początkiem miesiąca podpisać bardzo dobrze umowę. Jeszcze zobaczę, co na pracy. No tak wyciągnęłam śmiesznie. Jeszcze zobaczę, co na pracy. Pracy as buław i piątka kielichów. Mhm. Czyli wasze sukcesy są wynikiem chyba podpisania tej umowy nowej, działania nowego, samodzielnego. To tak ostatecznie się realizuje w połowie y, miesiąca, już to widać. Więc może i po prostu, żeby coś zacząć, trzeba coś skończyć. No to jest jakby jasne. Tak? Z zewnątrz może przyjść ta propozycja, bo ta ósemka monet mówi o pracy i giermek pentakli o nowym miejscu może mówić, albo nowym źródle właśnie dochodu. No ale lew jak to lew pewnie od razu się za to nie zabierze, tylko najpierw to będzie odświętowywał. <laughs> Tu, prawda? W trójce kielichów. A wasze nadzieje i obawy również. As monet, który mówi bardzo dobra perspektywa. I ta perspektywa, jeżeli chodzi o finanse, o świat materialny. A do tego dziewiątka pentakli, czyli jest tu o czym marzyć. Jest tu mowa o większych pieniądzach, tak samo jak było tutaj. Finanse super, praca, nowe działanie i nowy kierunek, nowe kreatywne pomysły. Z tym, że jest piątka kielichów, to ja nie wiem, czy lew się tak zapatruje całkiem otwarcie na pracę, czy może lew ma pieniądze, a z pracą to już tak mniej chętnie i jest, <laughs> nie jest mu po drodze, bo w piątce kielichów mówimy, że działania są nowe w asie, ale w piątce niekoniecznie uwaga nasza płynie w pozytywy. Fajnie by było, jakby płynęła. To by było ym, po prostu... Na negatywach jest nigdy nie warto się skupiać, tak? Bo jakby, no w jakim celu właściwie można by zapytać, prawda? Po co? Co to da? Nic to nie da. <laughs> Nic to nie da. Tak, piątka kielichów mówi o rozczarowaniu, więc to są takie emocje jakieś, które słabo motywująco działają, czyli lepiej już się skupić na tych pieniądzach, na radości, na nowym działaniu, na kreatywności swojej. Zobaczmy, jaka jest rada, przesłanie anielskie dla lwa na luty. Przesłanie dla lwa na luty. No proszę, no jak to tutaj zorganizowane? Nowy partner to jest tytuł karty. Nowy partner. <clears throat> Żadne spotkanie nie jest przypadkowe. Zaaranżowane przez Boga wprawia w ruch ciąg zdarzeń, których celem jest ziszczenie się Twoich modlitw. Zwracaj baczną uwagę na nowych ludzi, których zsyłamy w Twoje życie. Rozpoznasz ich, bo wydają Ci się znajomi, przynoszący otuchę i poczucie bezpieczeństwa. No tak właśnie jest to napisane. Życzę cudownego miesiąca, drogie lwy. Zapraszam Was na kolejne filmy. Całuję, pozdrawiam. Do zobaczenia.